Jakie to jest przyjemne, matko boska. No, hamuję i skręcam, bo jakby no pokażę progres, że się po prostu da nauczyć tej gry, no na dwójeczce, bo tu trzy, czyżby tutaj w grze były poukrywane polskie reklamy, reklamy polskich producentów, to by było naprawdę świetne. Grzejemy oponki, tutaj trzeba sobie tak lekko pogazować, no jak w Pro Streetie, nie? Nie musimy się tu dokładnie trzymać tego toru. Także moi drodzy, uda mi się zmieścić do boksa. Z masy, z masy, z masy, z masy, dawaj. Dawno mnie w tej formie z wami nie było, no ale wracam, pomalutku, pomalutku będę wracał. W ogóle niektóre filmy nagrywałem, tylko na przykład nie nagrała się kamerka, czy nie nagrał się głos. No i musiałem je porzucić, ale spokojnie, nie poddaję się. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj, w pierwszych wrażeniach z JDM, Japanese Drift Master, czyli z polskiej gry o driftingu, która premierę ma już 21 maja, no 2025, czyli tego roku, już za niecały tydzień, bo wrzucam to w czwartek, za niecały tydzień będziemy mogli, no wszyscy będziecie mogli pograć sobie w tę grę, w tym ja. Ja mam teraz dostęp do tej wczesnej wersji, którą mogę wam zaprezentować, także na początku zachęcam was do zostawienia łapki w górę, no bo żeby trochę ten filmik podbić, tak z 200 lajków byłoby dobrze, zobaczymy. Komentarza o tym, co sądzicie o rozwoju tej gry i o tym, jak to wygląda, czy wygląda lepiej, czy gorzej niż wcześniej, czy wam się podoba, czy nie. Zaraz wybierzemy sobie model jazdy, a niedługo będę miał dla was konkurs, w którym będziecie mogli wygrać gadżety, no i dostęp właśnie do JDM, czyli Japanese Drift Master, polskiej gry o japońskim driftingu. No i mamy tryb sterowania arcade oraz mamy tryb simcade, czyli bliżej symulacji, dalej troszeczkę tego sznytu arcade'owego, albo typowo arcade, czyli typowo zręcznościowy model jazdy, gdzie ABS, ESP, asysta driftu i asysta hamowania jest włączona. Mamy mniej kontroli nad autem, ale jest to łatwiejsze, tu jest trudniejsze, ale mamy większą kontrolę. Oczywiście wszystkie ustawienia są jeszcze do zmiany, no i ja już na samym początku, na razie z padem, ale w przyszłości możliwe, że z kierownicą, na przykład następnym filmie, na razie z padem wchodzę sobie do gry. No i wypadałoby mi zrobić ręczną, no więc spróbujemy ręczną. Dobra, spróbujemy na razie tego, najwyżej później zmienimy na drugie, chyba szybsze będzie to pierwsze. Wykryto mi kontroler, bardzo fajnie. Chcę zobaczyć przypisania, gamepad, dobra. Mamy Instagrama, gdzie Tomasz, który ma 69 lajków, <laughs> żegna Polskę i Tomasz ma na nazwisko Stanowski. Tomasz Stanowski to jesteśmy my, tak? Z tego co rozumiem. No bo to jest gościu, który czeka jakby na samolocie i żeby widział karteczkę, bla bla bla, prawda? No i mamy dobrze wreszcie poznać się osobiście, czyli to jest nasz ziomek z internetu. Hideo, po prostu daj mi kluczyki. No i dał mi kluczyki do S15. Mamy też rejestrację tej S15, pewnie ma jakieś znaczenie. Ona ma w ogóle, znowu jest tak, że na jednym komiksie ma inne felgi, niżej ma TE37, więc okej.
Lecimy dalej. Dobra, więc mamy tutaj na ekraniku gościa, który przypomina mi Nakaisana, takiego młodego, no też z mechanikiem i w ogóle. No i mamy samouczek. Muszę nauczyć się jeździć samochodem i driftować. No i jak coś mi nie pójdzie, to będzie mnie uczył trików. Wydarzenie główne, nowy początek, wyścig drogowy, nie mylić z dragowy. Startujemy. No i tak, zobaczcie sobie, jak jest tutaj szczegółowość postaci. Tu mamy jakiś parking. Ja bym na razie z niego nie wyjeżdżał, tylko wrzuciłbym bieg i spróbowałbym trochę polatać bokiem. Na pewno na początku to nie będzie mi chodziło idealnie, ponieważ... Uuu, jakie to jest przyjemne, matko boska! Uuu, jak ląduje w ogóle, jak blisko. Chodzi o to, że na pewno nie będzie idealnie chodziło, bo wiecie, muszą się tekstury wczytać i tak dalej, ale ej, zobaczcie to. Ua! Dawaj, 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 w drugą. Cyk. I na drogę lecimy. No, się robi czarno-białe, czyli chyba wychodziłem z odpowiedniej strefy, ale właśnie, może by sprawdzić, może coś tu nas czeka, wiecie, jakiś easter egg, poczekajcie, spróbuję go znaleźć. Mogę jechać w miasto. Okej. Aha, tu mam zablokowaną drogę. A mogę wjechać na lotnisko? Może tutaj przez tę bramkę? Nie mogę, dobra. Aha, no, czyli dobra. Czyli pewnie bym coś tam znalazł, jakbym się postarał, ale no, jedźmy sobie już normalną drogą. Spróbujmy się tutaj przyzwyczaić, nauczyć jeździć. Muzyczki chyba bym się pozbył, ale niech będzie w pierwszym... O! O, był boczek pierwszy. Trafiki coś odwalają lekko. Będzie update'cik pewnie potrzebny. Coś im tutaj nie pasuje. Dobra, hamujemy. No, hamuję i skręcam, bo jakby no... Nie wyhamowałbym tak czy siak. Siema. Mikrunia. No klasyczek tutaj naprawdę tej japońskiej kultury. Ja bym też zmienił kamerę w ogóle, ale to... O, nitro. Dobra, nitro, jak działa nitro? To jest Burst Nitros, jak w Need for Speedzie, nie? Czyli, że patrzcie, jest cyk, strzał nitro. Fajna sprawa. Dobra, tu muszę nie wylecieć. Uuu, tak. Jak pięknie. A to jest, pamiętajcie, Simcade. Jeśli zmieniłbym kamerę, tylko nie pamiętam czym. Dobra, tu mam mapkę. Czym się zmieniało kamerę? Let's drift. Dobra, no to widziałem, że jest to... O, no nie, nie, nie psuj mi tego boczka, nie psuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam wystarczająco mocy, żeby tego boczka pociągnąć. Ale no akurat tutaj poszło mi słabo, bo chciałem kamerkę dalszą, ale niech No, zjechał mi z drogi, dzięki. Jest nitro. Jest piąteczka. No chciałbym lepszego boka zrobić, dajcie mi jeszcze na to szansę, proszę. Wydłuż drift.
O, tu mogę robić mocnego boczka, okej. To w takim razie 3, 4... Na mokrym to mi idzie trochę lepiej, co? No, dobrze, już się martwiłem, że żaden boczek mi dzisiaj nie wyjdzie. O! Dobrze, dobrze, mamy to. Mamy to, teraz no co, latamy bokiem, kiedy tylko możemy, nie? Trochę nam tutaj laguje momentami, no bo nie załadowała się mapka jeszcze do końca, trójeczka. Dobra, teraz trochę ogarniemy pomalutku. Dobra. Wiecie, jest wąsko, nie? I trzeba się przyzwyczaić mimo wszystko, no to jest pierwszy raz. Więc nie ma sensu pokazywać wam tylko idealnych przejazdów, a właśnie chcę wam pokazać, jak jest naprawdę. Bo to nie ma sensu, nie? Jakiegoś takiego idealnego driftu, kiedy pokażę progres, że się po prostu da nauczyć tej gry. No na dwójeczce, bo tu 3, no wleci może ta trója. A, myślałem, że się... Dobra, dobra, nic mi nie jest, nic mi nie jest. Cicho, cicho, nic się nie stało. Ja myślałem, że da się zniszczyć te barierki, okej? I damy sobie tu 2, cyk. Dobrze, dobrze, już się przyzwyczajam powoli. Teraz tak, pyk, pyk. No to nie było najlepsze. O, rondo, rondo, nauczy mnie driftować, tak, proszę. I 3. Ale się zbiera, zobaczcie. Wstaje z tej trójeczki, no niesamowicie. Czy driftuję pod prąd? No możliwe, chociaż niekoniecznie. No nie, no driftuję dobrze. O, i tu już nie wstanie, dobra. Przesada lekka, zanim turbodziura została opanowana, to wylecieliśmy. <laughs> Ale to jest fajne, no i te miejsce już, w sensie to miejsce już znamy. I tutaj możemy się popisać, co? Ła! Ale to cały czas klikam, wiecie co, to nitro niepotrzebnie, bo... Tak! Tak, proszę, tak, dobrze, pięknie, ślicznie. Ej, wcale... Drift ze sprzęgłem. A, czyli tu można robić, no tak, zapomniałem, że jest sprzęgło. Że można strzelać ze sprzęgła w ogóle, nie pomyślałem o tym. Czekajcie, cyk i strzał. O, jak pięknie, jak pięknie, jakie to jest satysfakcjonujące. Ale się jaram. No te trafiki trochę mnie wkurzają, chłopaki. Poprawcie trafiki, zanim będzie premiera, co? O, <laughs> kocham, jak mi się wyłączyło nagrywanie, to... O, trąbnąłem czymś, nie wiem czym. Spróbujemy z czwórki, co?
Wstanie z czwóry. No, tak. Trzeba ją kopać trochę na siłę, więc może bez sensu. Zapomniałem już o ręcznym teraz. O, dawaj, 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 dawaj. Nie grałem w gry komputerowe od, no nie wiem, z 2 miesięcy. Dzień dobry. O, ale świetnie. Dałem nitro zamiast zbić bieg, bo mi się te biegi w ogóle kojarzą z, wiecie, że mam biegi tam, no, w innym miejscu. Zaraz się przyzwyczaję. Ale sztos. A i tu już jest jakby miejsce, do którego jedziemy. Ja bym coś jeszcze zrobił przed tym. Aj, cały czas mi się... A ja tutaj, no dobra, no to ja sobie pojadę tutaj jeszcze na chwilę. Aha, no nie, zaliczyło mi, nie wjechałem tak ładnie do tego garażyku. No cóż, no. Ej, ale dobra, zrobiłem spoko, bo ziomek mówi, że nie wyrobię. No i ja rzeczywiście nie wyrobiłem. Co prawda, mogłem się domyślić, że jest tu wjazd do garażu, ale pomińmy to, tak? Ja dalej myślę, że redukuje się bieg tym, czym się wrzuca nitro, więc jakby spoko. No więc dobra, szlak zabrakło milimetra, pieprznąłem co prawda, no tutaj pokazuję, że od wewnętrznej, nieważne, nie przejmuj się tym. Przygotowałem to miejsce dla ciebie, czeka cię jetlag, więc to długa historia. To był ciężki sezon, mój ojciec, on umarł, zostawiając mnie z tym wszystkim. O, no to przykre, przykra sytuacja nas spotkała Tomasza Stanowskiego. Okej, i teraz idę na lekcję driftu, no przyda mi się. I chyba wyłączę sobie na razie muzyczkę, wiecie? Muzyczka jest fajna, ale chcę trochę samochodu posłuchać. I teraz czas na ucztę dla waszych bębenków i dla waszych uszu. Posłuchajcie z 15. No jeśli w ogóle dobrze brzmi, bo nie wiemy tego. I przejedźmy się. Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy bez mojego gadania. Czuję, że da się łatwo bardzo nauczyć jazdy w tej grze, tylko trzeba po prostu poświęcić jej trochę czasu, no...
No nie, no nie, no jeszcze ten Jimny we mnie wjeżdża tutaj Suzuki. Myślę, że to jest tylko kwestia, wiecie, ogarnięcia, czym się co robi i bardzo to będzie proste. Dużo się zmieniło w tej grze, aż ciężko jest mi tutaj zauważyć co i jak, no ale patrzcie, cyk, jest dwójeczka. No wiem, że pod prąd, ale to nic, ale to nic. Jakby widzę, że mam na przykład bardzo dużą kontrolę nad tym samochodem, ale on ma dużo mocy, więc to jest jakby, można powiedzieć, że trochę łatwiejsze. Z drugiej strony mamy turbo, więc trzeba czasami poczekać, aż to turbo się załaduje, w sensie no, nabije boosta, więc no po prostu jest jakiś tam lekki lag. I chyba jak w to wjadę, to jeszcze się nie zacznie, więc mogę sobie chwilę tutaj polatać wokół, że ta grafika naprawdę wygląda bardziej szczegółowo, tak bardziej ostro i tak bardziej dopracowanie, więc co? Robi wrażenie, co nie? Wiesz, że Dragon zaczynał tu swoją karierę? Co? Dragon jest najlepszy, nikt nie driftuje tak jak on. Kiedyś go pokonam, tak jak pokonałeś podjazd do mojego garażu. Ej, o tym nie gadamy. Cześć, to ty jesteś tym gościem z Europy, o którym opowiadał Hideo? Ja jestem Satoru, będziemy razem trenować. A to moja fura, ale tymczasowa, zbieram na M3. I bardzo dobrze. No i bardzo cię za to szanuję. To masz gotowe na pierwszą lekcję? No spoko. Jakby S14 zbiera na M3, mam nadzieję, że M3 S46 oczywiście, albo to jest zapowiedź, że w tej grze będzie też BMW. Mam taką nadzieję. Zamykamy mapę tym razem. Okej, ej, no już to robiliśmy, zobaczymy, jak teraz będzie się jeździło, więc co? Startujemy, nie?
3、2、1。
Uuu. Dobra. I jest cyk. Ale to jest przyjemne. Nic wam nie wciskam, naprawdę, ta gra jest tak fajna. A miałem 15 sekund driftować bez przerwy, no tak, zapomniałem. No to już, no już, no. Już to robię. Trochę trzeba się tymi, no, gałkami tutaj naruszać, ale jest to, no, bardzo, bardzo przyjemne. Widać, że ta gra jest na Unrealu, po prostu ma takie niektóre tutaj artefakty Unrealowe, ale to jest przyjemne, bardzo przyjemne. Zobaczcie, co tu się dzieje, jakie to jest... O, ADBL w ogóle. Zobaczcie, czy to jest reklama polskiego jakby, no, rzeczy detailerskich w Polsce? ADBL. Detailing Familia tam było napisane? No chyba tak. Czyżby tutaj w grze były poukrywane polskie reklamy, reklamy polskich producentów, to by było naprawdę świetne, super by to było. Tym bardziej, że oni starają się już działać, myślę, ogólno tam światowo, czy chociażby ogólnoeuropejsko. A ta gra jak najbardziej jest na rynek ogólnoświatowy przeznaczona. Jak to jest... Jak ja lubię tę gierkę, naprawdę. Tak się cieszę, że w końcu Polacy stworzyli coś takiego, na co naprawdę wielu, wielu graczy czekało. Rozumiem, że to nie jest spełnienie marzeń wszystkich, że to nie jest gra jakby, o której każdy myślał, ale to jest naprawdę spełnienie marzeń bardzo dużej części gdzieś tam tej sceny gier wyścigowych i ogólnie fanów gier wyścigowych, o driftingu, o Japonii. Jest super. Więc tak, mamy jeszcze lekcję gripową i lekcję dragową. No to w sumie Z przodu tutaj zobaczcie, jak są koła wychylone w tym Evo, bo to było Evo. Przejdźmy to sobie, no i myślę, że tym zakończymy sobie pierwsze wrażenia, a reszta będzie na filmie, czy na filmach kolejnych, bo myślę, że możemy z tego zrobić serię. Bo ta gra naprawdę zasługuje na to. I tu są po kolei wszystkie lekcje, zobaczcie, tu mamy na przykład lekcje driftowe, tak jak w tamtym demo, tu mamy lekcje gripowe, jest ich troszkę mniej, dragowa jest tylko jedna. To co? Najpierw robimy sobie drag, taki przerywnik dragowy. Okej, wyjmuję stąd myszkę. S2000 jest. I pamiętam, tu się jakoś tak rozgrzewało koła. O! Okej, jest dobre.
3、2、1、
Chyba to nie jest idealna zmiana biegu. Ej, czyżbyśmy zrobili złoto? Chyba nie, chyba nam lekko brakuje. Dosłownie, ale to jakby to nie był dobry przejazd, od tego zacznijmy. Kontynuuj. Czy będzie w ogóle kilka przejazdów, czy tylko jeden? Jaki grube MX-5 w ogóle. Zrobiliśmy to, czy nie? Nie, no tak, aha, dobra. Mniej niż 9,2, no to zaraz to zrobimy, zaraz to poprawimy. O, teraz powinno się udać. No nie, no czemu to... Kurde, no tak niewiele. No jak to było dobre? Przecież to było idealne. No nie, no 9 i 2, 6, 7, to dosłownie potrzeba tyle. Ja pierdzielę. Słuchajcie, dopilnuję, żeby do premiery było to naprawione. Zobaczcie, jak sobie wystartujemy teraz i rozgrzejemy opony, to rozgrzać w idealnym miejscu się da. Nawet mamy taki żółty tutaj paseczek, no nie? No, rozgrzewamy sobie, mamy idy perfekcyjne. Tutaj też bardzo łatwo wystartować.
3、2、1、
Mamy idealnie. I teraz patrzcie. Jest idealna, ale na trójkę się nie da. Nie da się idealnie zmienić biegu. Nie da się, po prostu jest zawsze dobra. Więc, znaczy, nie wiem, no może ta zielona linia nie wskazuje nam dokładnie idealnej zmiany, choć powinna, ale wpierdzieliłem się w opony. No nic, w każdym razie zgłoszę to, żeby do premiery zostało to ogarnięte i obiecuję wam, że to zrobię, więc mam nadzieję, że tak też się stanie. Ja to wszystko przekażę, też oczywiście z materiałem wideo, no bo to są niuanse, nie? To jest jakiś pewnie jeden drobny update i już jeden był jeszcze przed premierą, bo już jeden mi się wgrywał, jak zainstalowałem grę, także spokojnie. No i teraz lekcja gripowa, a tutaj musimy dojechać do mety poniżej 25 sekund. Mamy 100 sekund, mamy wycinek toru, więc co, startujemy od razu. Jest i nasze piękne Evo, także startujemy. To nie jest najlepsza kamerka, ale cóż.
3、2、1、
O! Ale to było słabe. No. Dobra. Uuu. Można bokiem. I co, udało mi się dojechać poniżej 25, czy nie? No, udało mi się za pierwszym razem, ale widzieliście, że nie jechałem cały czas w tej wyznaczonej trasie. Teraz zmienię sobie kamerkę i spróbuję raz jeszcze, bo ze zmienioną kamerką może być łatwiej, bo byłem zbyt blisko samochodu i to fajnie wygląda na nagraniu, ale słabo może to wyglądać, w sensie, no trudniej się jeździ, nie? Więc spróbujemy ponownie, oddalę sobie kamerkę, wtedy będę miał większe pole widzenia, in field of view, tak będzie lepiej.
3、2、1。
I nawet sobie odetnę na początku. Dobra. Nie musimy się tu dokładnie trzymać tego toru. Pyk. Reduction. O! <laughs> To było gorsze, ale to nic. No, w każdym razie nie jest to trudna misja, więc myślę, że możemy ją uznać za zaliczoną. No i zaraz zakończymy sobie nagranie, ale już w swobodnej jeździe chyba po torze, no bo albo może pojedziemy do miasta po prostu. Bo to Kunni, bo co, jak wejdziemy w swobodną jazdę, to pewnie będziemy w swobodnej jeździe, ale po torze, tak? Czy nie? Tak. Ale to my z 15, ej, zobaczcie. I ciekawe, czy ja mogę jakoś do tego QR-a sobie dojść. No to nie, to będzie dla was, nie? Ciekawostka. Ale ej, wygląda zarąbiście i właśnie o tym marzyłem, żeby te samochody miały malowania, żeby samochody bossów miały malowania, o to wnioskowałem i się bardzo cieszę, że to się udało. Także moi drodzy, uda mi się zmieścić do boksa? O, tak. Dziękuję, dziękuję, już się powoli przyzwyczajam do tej giereczki i powiem szczerze, że no jest świetna, jest świetna. Oczywiście jeszcze jakieś tam malutkie bugi się zdarzają, no bo wiecie, teraz przed premierą pewnie wiele nowych rzeczy jeszcze doszło i te nowe rzeczy, inaczej, no taki samouczek to raczej nie jest najważniejszą funkcją tej gry, a inne rzeczy poszły na priorytet, te zostały odłożone na bok, no i przez to pewnie będzie trzeba je poprawić. Także słuchajcie, no ja oczywiście tutaj wszystko zgłoszę, ponieważ współpracujemy sobie z JDM, dlatego też będę miał dla was konkurs i dlatego też fajnie jest, że mogę wam to pokazać jako jeden z pierwszych. Obstawiam, że już przede mną Oski wrzucił, dlatego że widziałem, że ma już tutaj 70 godzin w tej gierce. Ja nawet tej gry tyle godzin nie mam na Steamie, chociaż chyba wlicza się też czas w demo, tak mi się wydaje, więc może nie ma aż tylu. Natomiast pozdrawiam oczywiście Oskiego, kto pierwszy, ten pierwszy, bo nie kto pierwszy, ten lepszy. No i co? I myślę, że Kurde, no zapowiada się świetnie, nie? Ale nawet jak teraz sobie porównacie gameplaye, ten mój poprzedni z tym, to szczegółowość i to, co tutaj jest widoczne, naprawdę zmieniła się niesamowicie. A jeszcze chciałbym powiedzieć, że no słuchajcie, nie żeby coś, ale ja wcale nie mam najlepszego komputera i myślałem, że tutaj <clears throat> będą się działy różne nieciekawe rzeczy, a nic się nie dzieje, naprawdę to chodzi mi bardzo, bardzo płynnie. Tu jest co najmniej 60 FPS-ów na wszystkich maksymalnych ustawieniach. No pewnie coś tam jeszcze by się zmieniło ewentualnie, ale fizyka trawy, dobrze, bardzo dobrze. Ja sobie po tych zonach specjalnie jeżdżę. Cyk i pyk. Tutaj mamy na pewno jakieś adaptery skrętu, bo ten samochód naprawdę niesamowicie się zachowuje. No i wyjdźmy sobie jeszcze na chwilę do miasta, tam też się pożegnamy, słuchajcie. Proszę bardzo, cyk. Idziemy do miasta. Odblokowano szkołę driftowania. O, jakaś kobieta ze mną chce współpracować. To dziwne, to niecodzienne. Smartfon, ale jak na tym? Bo Q to wiem, ale jak to zrobić na padzie? Kariera, manga, misje, SMS. Wsparcia. O, i tu mogę wyłączyć ABS na przykład. Fajne, bardzo fajne. Czyli taki w sumie Android Auto trochę, nie? Czy no Apple CarPlay, no niech będzie. Tutaj mamy ten mini tor. ADBL reklamy, fajnie, bardzo fajnie. Taka polska reklama, tutaj polski, jak to powiedzieć, akcent, o. Po co ja w ogóle tej łapy używam, jak mógłbym cały czas latać na sprzęgle, nie? Ale to nic. Pyk, pyk. Jazda w... Aha, no tak, bo mam jechać do tego sushi baru, zapomniałem. No już zapomniałem o kobiecie po prostu, bo skupiłem się na jeździe, tak? Przepraszam bardzo. O, kocham te zakręty, kocham je. Tylko pogodę mamy taką, że nie będzie za dużo widać. Pyk. Pyk. 4. Na czwóreczce 3. No. Z masy, z masy, z masy, z masy, dawaj, dawaj, O! Dobrze. O, jakie to było fajne. <laughs> Jakie to jest przyjemne. No fizyka driftu w tej grze to jest chyba jedna z najprzyjemniejszych fizyk driftu, w jakich kiedykolwiek widziałem, znaczy jakie kiedykolwiek widziałem w jakiejkolwiek grze wyścigowej. No myślę, że jest ona porównywalna przyjemnością jazdy do Forzy Horizon, a w Forzie fizyka driftu jest naprawdę, naprawdę świetna. No to już każdy wie, że Forza Horizon ma świetną fizykę. No nie, proszę, daj mi spokój.
Ach. Co tu się stało? Nie wiem, ale dobra. O, cii. Samym sportem nie da się żyć. Trzeba też na to zarobić. Hideo załatwił ci pracę w sławnej sieci Sushi Turbo Sushi Bar. A, w sławnej sieci sushi Turbo Sushi Bar. Poznajesz pana Tanakę oraz jego córkę Keiko. Dziewczyna przekręca twoje imię i nazywa cię Toumą, co staje się twoim oficjalnym japońskim imieniem. Poznajesz swój samochód dostawczy. Będzie to Nissan Laurel. Słyszycie Laurel czy Jenny? Ten z zewnątrz zniszczony życiem pojazd okazuje się prawdziwym sleeperem. Sleeperem chyba powinno być, chyba że to jakoś spolszczone. I rozdział pierwszy, wydarzenie trzecie, zrobimy sobie już na następnym odcinku, na którym będzie też konkurs i wszystko, co tu widzicie, no jeszcze najprawdopodobniej ulegnie zmianie. Także co, łapka w górę, komentarz, no i myślę, że widzimy się w kolejnym już. Jeszcze wiele rzeczy będzie do sprawdzenia na pewno, jakieś inne kamerki, inne duperele, które sobie po prostu posprawdzamy, no nie od razu, no wiadomo, że pierwsze wrażenia wypadałoby wszystko pokazać, ale ja chcę to wam zostawić jeszcze troszkę tutaj no smaczku na to, co będzie w tej grze. Oczywiście zachęcam też was do zakupu, bo jest co i chyba ta gra wcale droga nie będzie. No i widzimy się w następnym. Cześć! A jeszcze deszczyk pada, czekajcie, to się przejdziemy po deszczyku.